Znasz to uczucie, kiedy uda obcierają Ci się latem, sprawiając Ci ból? Z pomocą przychodzi tutaj mazidło opatrunkowe od Opcja Natura. Sprawdzi się zarówno w kosmetyczce, jak i w apteczce. I oprócz właściwości nawilżających ma też właściwości kojąco-gojące. Także sprawdzi się wspaniale na wszelkiego rodzaju odmrożenia, odparzenia, odciski, podrażnienia i wiele, wiele innych, tak naprawdę te, o których już mówiłam wcześniej. Oczywiście jest to sto procent naturalny kosmetyk, ma dosłownie kilka składników na krzyż w składzie. E, mowa tutaj o masle shea, oleju migdałowym, wosku pszczelim, oleju nagietkowym, lanolina, olej z czarnuszki, olej laurowy, olej lniany, konopny oraz witamina E. Jego wspaniałe właściwości zawdzięczamy przede wszystkim właśnie nagietkowi. Jest to mój kompletny must have na jakikolwiek wyjazd. Nie ma wyjazdu bez tego produktu w kosmetyczce. Mogę zastosować ten produkt tak naprawdę na wszystko, nawet na poparzenie słoneczne, czy też na twarz, jeżeli, nie wiem, na przykład zapomnę kremu do twarzy. Wystarczy, że nałożysz mazidło na skórę i delikatnie wmasujesz. To tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o jego stosowanie. Można stosować go codziennie i najlepiej przechowywać w temperaturze pokojowej. Nie w lodówce, nie, niekoniecznie w zacienionym miejscu, przede wszystkim w temperaturze pokojowej. Ja swoją sztukę zakupiłam na kopalnia zdrowia kropka p l. Dziewczyny, koniecznie musicie złapać ten produkt i spróbować go przynajmniej raz, a pokochacie go tak samo jak ja.